O mój <laughs> Okej. To będzie świetna rozgrywka.
Ola, czy ja dobrze widziałem? Czy ja dobrze widziałem? Gdzie wy jesteście?
O Boże, to tam sto... O Jezu.
Gdzie? Gdzie jesteś?
O matko, Krystian, pomóż mi.
Ale gdzie ty jesteś?
<laughs> O Boże. Pomocy!
Gdzie? Gdzie?
Gdzie ja cię mogę znaleźć? O, co to jest?
O Boże, Ola, to jest to. O Boże, jak to biega. Co to było?
<laughs> Czy my mówimy o tym samym? O!
No, ale gdzie ty jesteś?
Ja jestem przy tych tubach czerwonych. <gasps> O! Słyszałam! Ktoś strzelił nożem!
Ha. O, nie pamiętałem, czy mi się rzucało nożem. Nie pamiętałem, czy mi się rzucało nożem totalnie. Chciałem Shreka zabić!
Uratowałam Shreka. <laughs> Ja go uratowałam. To byłam ja.
No tak. Dobrze.
Byłam najlepszym szeryfem, jakiego widziała ta gra.
Czekaj. Shrek, gdzie Fiona?
<laughs> O Boże. Może lepiej, jeśli Fiona do nas nie <laughs> dołączy.
Nie będzie. A osioł?
O Boże, ale to ty chcesz... Dobra, nie będę się śmiała z nowych zębów pewnej influencerki.
Nie.
<laughs>
Zara będzie.
Przestań!
Żaba będzie.
Nie, o, ej!
Żaba?
Ej, ja tak dawno nie grałam w Roblox, jeśli chodzi o czat, czy zmienili, że czcionka jest taka tłuściutka fajna?
Tłuściutka fajna.
No.
<laughs> Ola dodała trochę kalorii do czcionki.
<laughs> Dzień dobry, panie Flaming i osoba, która się po mnie wspina.
<laughs>
Okej, dobra.
O Boże, ile ludziów, ile ludziów.
Gdzie jest pan Krystian? O, dzień dobry, co tam jest?
Jestem przy Shreku.
Jesteś przy Shreku, dobra.
Jestem przy Shreku. Przy Shreku. Shrek chce mnie zjeść, Ola! Jezus. O, ostrożnie trzeba.
Shrek jest na zewnątrz, więc ty też musisz. O, dzień dobry, panie Krystianie.
Cześć. Siema. Chcesz mnie zabić? Czekam. Czekaj.
Nie mam noża.
Stoję tu pod ścianą, jak na wyrok.
Czy ty widzisz, jak to się porusza? Znaczy teraz stoi w miejscu.
A ząbki jakie ma ładne.
Dzień dobry, czy możemy sprawić panu uzębienie?
O nie, żaba nie może dołączyć.
Szczęka lekko wypadła na lewą stronę, ale to możemy poprawić aparatem na zęby, żaden problem. Za to widzę, że ma pan problem z znalezieniem odpowiedniego rozmiaru obuwia. O Boże, on z tyłu wygląda jak te fajne żabki, Krystian. Krystian.
Co?
On fajnie z tyłu wygląda jak te żabki takie. Widziałeś? O czym wy piszecie?
No też piszę im. On pisze hashtag.
O! A! Krystian!
To nie byłem ja.
Jak mogłeś? Jak...
No co? To nie byłem ja.
Boże, ryba na głowę! Ryba na głowę! Szybko, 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 szybko.
Chyba... O, Ola, kunic.
Tak, tak. Czemu koniec, czemu koniec, czemu koniec?
Kunico, kunico, bo flamingo zabija właśnie ostatnią osobę. Jeszcze nie. I jeszcze nie.
Dobra. Nie, nie da rady.
Dalej jeszcze nie.
Nie, nie, nie wierzę w niego. Ma taką wielką siekierę ma.
Dalej jeszcze... Dalej jeszcze nie.
Okej. W ogóle fajna nazwa, Oli Kotek. <laughs>
Kotek Oli.
A!
O!
Prawie! Ale to było blisko!
Koniec. No co jest z tym flamingiem nie tak?
O! <laughs>
Flaming ma dwie, trzy prawe ręce, trzy lewe.
Ale ty się śmiesznie tam rozłożyłeś, Krystian.
O. No. <laughs> Ja w ucieczce po prostu.
<laughs> Jak ty głupio się położyłeś. <laughs>
<laughs>
No o mój bo... O tej żabie mówiłam.
Ola!
Widzę, jest piękna!
Żabola.
Jak dasz jej buzi, słyszałam, że się zmieni w księcia. Wiesz?
Smok.
A raczej w księżniczkę. O Boże, ktoś umarł. O Boże, mamy pająka w lobby!
Nie ma księżniczki.
Nie! Mamy pająka w lobby, mamy pająka w lobby, Krystian.
Ale się rusza ta żaba Ola, ale ma ruchy.
Ale nie ma takiego walorów z tyłu jak Shrek, niestety.
Pająk. Shrek.
Gdzie ten pająk poszedł?
Stop.
Obrzydliwy, straszny, o Boże!
No tu siedzi. Obok Shreka siedzi.
Arachnofobia!
Kto?
O, arachnofobia.
Fobia?
Lęk przed pająkami.
Dobra, Ola. Muszę do Ola, muszę zrobić coś dla ciebie.
Strzelisz we mnie nożem w Murder Mystery 2?
Czekaj. Pająk.
Widzę pająka. Pająk ma duży nóż. O mój Boże.
Czemu taki kolor?
O, Krystian, ktoś dźgnął kogoś!
Nieważne.
O, Krystian, myślę, że to jest dość ważne. Krystian, myślę, że to jest ważne! O! Okej!
Nie trafiłem.
Dobra. O nie! Znaczy dobrze, pobiegła za pająkiem. O nie! Pająk został zabity.
Dobra, Ola, pilnuj tej strony, ja pilnuję drugiej strony.
Pilnuję. O, bardzo ładnie, Krystian.
Uratowałem pajączka.
<laughs> Jak ta żaba się rozłożyła.
<laughs>
Kostium lewitował po prostu.
Z żaby po prostu została skóra obok Ola. I tyle.
Żaba została o skórą.
Mam zeza jako Shrek. Spoko.
Ja mam zeza nawet jako nie Shrek.
Zęby też masz beznadziejne.
<laughs> Boże, Krystian. Ktoś musi sobie licówki zrobić, ewidentnie.
<laughs>
<laughs>
Porcelanowe, prawda.
Tak. Ewidentnie zaszła tutaj potrzeba.
Licówki zrób, bo ci potrzeba.
My te 5 lat temu, o Boże. Pamiętajcie, żeby myć ząbki. <laughs> Nie miejcie ząbków jak Shrek.
Ciu, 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 ciu.
Okej, no znowu jest... Piękna jest ta żaba.
Znowu jest. Co jest?
O, cześć, Krystian.
Wchodzę do lodówki, żeby nikt mnie nie widział.
Krystian! Mówiłam ci, żadnego podjadania.
Czy chciałabyś jedzenie inspirowane Minecraftem?
Nie lubię arbuzów, nie.
No trudno. Ola,
Żaba mnie wąchała, potem ktoś mnie dźgnął. <laughs>
czy dać ci pistolet? Ktoś się pytał.
Ja mam najpiękniejszy pistolet.
O, Shrek umiera! Ktoś nie Dobra, Shrek umarł, Ola. O, pająk! Pająk wygrał!
Ten pająk lata.
Ło!
O Boże, i on tańczy. <laughs>
Pająk.
Powiedz mi, do czego to doszło, że w Robloxie można robić takie skiny?
<laughs> Jaki ładny pająk.
Pająki, skaczące szreki,
Pająki i pająki.
żaby.
Pająki i żaby to furasy?
Chyba nie, bo nie mają na sobie futra, więc to się nie liczy, Krystian, wiesz? Tak mi się jakoś wydaje.
Napisali, że tak.
Wow, chodźmy do Beach Resort! Ale tutaj pięknie będzie.
A ja tylko ty głosujesz, Ola.
No dlatego ja zagłosowałam na najlepszą mapę.
A ty jesteś szalona.
Dzięki.
Specjalnie wszystkich zagadałem, żeś mogła zagłosować na tą mapę, to co chcesz.
Dzięki, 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 Krystian. To było bardzo dobre z twojej strony.
Ola, ktoś chce być shiny.
O, jak tu ładnie. O, nie da się wyskoczyć. Wow, ale sobie pływ.
Nie było mnie tu chyba nigdy.
No bo to jest nowe!
Uuu, a nie stare.
Dzień dobry, czy ktoś chciałby jakiegoś piciu do basenu?
Piciu paciu?
Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo jak coś weźmie sobie, to wyleje do basenu, a ja bym nie chciała pływać w soku na przykład. Żabo, nie idź za mną, proszę.
Sogu.
<gasps> Żaba ma pistolet! Żaba ma pistolet! Chyba. Nie wiem, co masz, żabo, w łapce?
Żaba ma pistolet.
Tak, żaba ma pistolet!
Żaba ma...
Żaba mnie obroni. A. O. O, zapomniałam, że to ja mam tego. O. O. Ja myślałam, że ja nie jest...
Ola, żyjesz?
Tak. Cześć. Czy ktoś chce pistolet? Czy ktoś chce z udka dostać? <laughs>
O nie.
Hania!
O, Ola, ja chcę pistolet, oddaj mi.
Dobra, tobie pozwolę. Jeśli ci się uda.
Kłamczuch.
Nie ma! Nie! Nie ma! Dobra. Dobra. Ale dostaniesz zaraz z udka! Ale dostała z udka! Dobra, dobra, teraz kogo? Tam rzucę. O nie, Krystian, Krystian, słuchaj.
Nie!
Krystian. O, dobrze!
Ty złodzieju! Nie zdążyłem kliknąć!
Dobra.
Ale kamper! Ola, kamper!
Nieprawda, nieprawda.
Kamper! O, ktoś zabrał, zaraz cię strzeli.
Nieprawda.
Ho, ho, ho.
Nieprawda.
Ho, ho, ho. O, nie trafił.
Nieprawda.
No dobra.
Nieprawda, nieprawda.
Koniec.
No jak trafiłam!
O!
No Boże, chodź tu!
O, koniec.
Dobrze.
No i tyle.
Ktoś jeszcze został.
No, jeszcze trzy osoby zostały.
Gdzie ktoś został? Czy ktoś nade mną się na mnie patrzy? Nie wiem. <laughs> Widzę pająka! O mój Boże! Ale zaraz dostaniesz. Nie, dobra, pozwolę ci. Pozwolę ci. A może ci nie pozwolę? A może ci wcale nie pozwolę?
Ola, tylko musisz się śpieszyć, bo poza pająkiem są jeszcze dwie osoby.
O Boże, ale gdzie one są?
Dziękuję widzowie za trady. Nie chcę nic wam kraść.
Ja też nie chcę nic kraść. Proszę, nie dawajcie mi rzeczy, dlatego mam trady wyłączone.
Uwaga. Czy Ola znajdzie te dwie osoby. O.
Przez szybę do mnie strzelasz!
Powiem ci tak, w basenie pływają.
No obie!
Tak, ale musisz wyjść na dół, tu na dół. I tu wejdź tymi między palmami.
No prawie!
Wejdź między palmami. Między palmami musisz wejść, Ola.
No jak między palmami?
No tu na dół.
Tu na spa? O mój Boże! O mój Boże! Że wy się w takim miejscu chowacie!
<laughs>
O, ale trafiłam!
O!
O mój Boże, na górę ten ktoś pobiegł. O nie, i teraz na dół z powrotem. Jest w wodzie. A tu jest pająk. Jest!
O!
Aaaa!
Jaki fart!
Jest!
Co?
Jest!
Jaki fart? Jak ty nie celowałaś w tą osobę, a trafiłaś w drugą?
Krystian, powiem ci tak.
Co jest?
Zaczynając od tego, że ja w ogóle nie wiedziałam, że jestem killerem na początku. <laughs>
Ola, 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 ona tak weszła, ona stała w miejscu i ty nie trafiłaś w nią i trafiłaś w pająka. Nie, na miejscu pająka bym wyszedł chyba. Jezus.
Znaczy, teraz tak totalnie serio ci powiem, ja strzelałam sobie z trzeciej osoby do tyłu, idąc do przodu, więc nawet nie liczyłam, że kogoś trafię.
Jezus.
Łódko kurczaka was pokonał. Nie dam tradę, nie. No dobra, masz tradę, masz tradę, dobra, masz. Co chcesz mi dać? Ja ci mogę dać... O mój Boże, chcesz mi dać, ale ja ci je oddam potem, dobra? Ja ci je potem oddam. Ja sobie założę teraz pistolet różowy. Dobra, claim, claim. Założę sobie, a potem ci oddam, okej? Dobra, mua, dzięki. Panie Krystianie, dobra, ja nie ufam temu komuś.
Komu?
Kto się spierdział? Słyszałam to. Nie! A!
O.
Dobra, dobra, ufam ci jednak. Jednak ci ufam. Broń mnie. Broń mnie swoimi... Weź mnie pod swe skrzydła i mnie...
O!
Dziękuję, dziękuję. Anioł mnie obronił.
To było szybkie.
Mówię ci, Krystian.
Wow, ktoś się wyłożył.
A muszę trade'a włączyć. <laughs> O hej!
Siema.
A kto miał nóż?
Nawet nie widziałem nikogo.
O Boże!
Żaba była mordercą.
To była żaba! <laughs> Szeryfem był Shrek!
A szeryf był Shrek.
<laughs> O mój Boże.
Shrek pilnował.
Zobacz, jaki piękny, dostałam pistolet od widza. Zobacz, jaki piękny jest.
Ale różowy.
Jest...
Wygląda, jakby oczko miał.
Tak, bo on będzie puszczał, bo to jest flamingowy pistolet, Krystian.
Aha.
Cześć, żaba. Czy to prawda, że jak ci dam buzi, to się przemienisz?
Mhm. Wspinam się na żabę.
O Boże, co jej się stało?
O. Przemieniła się, przemieniła się, przemieniła się na moment.
O Boże! Żaba się przewróci! Ona chce, żebyś ją połaskotał po brzuszku. Gili, gili. <laughs>
<laughs> Jest.
Gili.
Żaba do wody powinna wejść.
Ale to nie jest żaba tak naprawdę.
To jest żababa.
Tak naprawdę to jest ropucha.
Cześć, Ola.
Cześć, Krystian. Co?
O nie, Ola, nie chcesz tu iść. Nie chcesz tu iść. Ola, nie chcesz tu iść, bo umieramy za 3, 2, 1.
Ale możecie mnie nie przepychać do żaby! No i co?
No jednak jeszcze nie umarliśmy.
No, jeszcze jednak...
O, Shrek idzie.
Jeszcze jednak nie... <laughs> Jak ten człowiek chodzi, o mój Boże. A może znajdźmy jakieś fajne miejsce? Ja nigdy nie miałam okazji, żeby po tej mapie chyba tak pochodzić. Chyba że ona jest taka malutka. Tutaj nie. Krystian, przestań dmuchać!
No bo oni mnie podejrzewają, a to nie jestem ja.
Mhm, to na pewno jesteś ty. Wink, wink.
Ola? Jaka jest na to szansa, że dwa razy byłaś?
Ha, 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 uciekajcie!
O, znalazłaś szeryfa.
Dobra.
Przypadkiem.
Kto? Dobra, dwa razy mi się nie uda, Krystian, tak dobrze w to grać. Mówię ci.
No nie wiem, możesz zobaczyć.
O mój Boże, sorry.
O, i po Shreku.
Sorry, sorry, sorry.
Jest jeszcze Flaming, Pająk i trzy dziewczyny. I wszystkie są w tym pokoju.
O.
O!
Dobra. O, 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 o!
O!
Dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra.
Oho.
Dobra, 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 dobra.
O!
Nie, dobra, nie, dobra!
O! <laughs> Ale dostałaś w czambo.
<laughs> Ale dobra, jaka...
O.
Serio, serio, jaka była na to szansa, że ja dwa razy będę?
A czy i tak udało ci się szeryfa na początku załatwić? Nice.
Ale ja przecież nigdy chyba tak nie miałam, że byłam dwa razy pod rząd. Przecież ja nawet nie kupuję tej szansy na szeryfa.
Nie, w ogóle nie kupię tej szansy na szeryfa. W ogóle nie mam w ogóle Game Passa na razy 5 szansę.
Szkoda mi Robux, o ile to jest za Robux w ogóle. A ja mam jakiegoś Game Passa?
Nie mam.
<laughs>
Skąd? Na szansę razy 5? Nie.
Nie, no nie, nie powinnam mieć chyba. Chyba nie powinnam mieć.
Tu.
Dobra, ale zobaczysz, teraz będzie ostatnia runda, nie zdążyłam zagłosować. I ja nie będę szeryfem, udowodnię ci.
Szeryfem nie będziesz.
Nie będę, znaczy, no, wiesz o co chodzi.
<laughs> Powiedziałaś szeryfem.
Będę nikim. <laughs> Chwila prawdy, oczywiście miałam rację. Czy da się to kliknąć? To jest taki a nie, bo to jest światło chyba.
Shreka widzę, Shreka.
Halo!
Tu, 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 tu.
Gdzie są wszyscy? Halo! Widzę żabę!
Halo, to ja.
Ktoś za mną biegnie.
Siedziaczy ktoś.
No! O Boże, i wbiegłam w niego prosto.
Czy to był flaming?
Nie.
Nie.
Nie powiem ci. O!
O.
Okej, dobra.
O, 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 o.
Ja ci nie powiem, kto to, ale ma super nóż. Super mi się podoba. Jest bardzo taki mój tematyczny.
<laughs> Nie znajdzie mnie.
Myślę, że cię znajdzie.
Nie.
Myślę, że cię znajdzie. Ale zobaczymy.
Nie znajdzie.
Wszyscy chyba na zewnątrz siedzą, nie?
Gdzie on? Chyba no.
Chyba no tak. W ogóle zauważyłam, że na tej mapie ogólnie wszyscy na zewnątrz wychodzą zawsze.
No?
Po co? O Boże. Oj, biedny. Aj, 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 aj.
Co jest?
Shrek został pokonany.
Szereg?
Nie będzie Shreka piątki. To oficjalne.
<laughs>
<coughs> To oficjalne.
Coś tam. O, widzę.
Dobra, uwaga. O, prawie Flaming dostał. Łej, przeskoczyli nad nożem.
Czy ta.
U góry ma pistolet.
O, ktoś ma tam pistolet.
Uwaga, czy się uda? O, nie udało się. O mój Boże, jaki pojedynek. Dawaj, Koneko Team, wierzę w ciebie! Strzel! Strzel w nią! No dawaj!
No i koniec.
Proszę!
<laughs>
No o nie!
Chyba ktoś tam umarł, Ola.
Myślałam, że zemsta wygra.
Chyba ktoś tam umarł.
Flaming, podnoś ten pistolet. A nie, po pistolet ktoś inny ma. Dobra, nieważne. Wow! Jak to się stało? O mój Boże.
O, o nie.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Nie.
O! Dobra, tak.
Zginęła ta osoba?
Oj, pająk też! Krystian, ja nie sądzę, że im się to... Ojejku! No, ona widzi tylko jedną osobę tutaj. A ty siedzisz na dachu! Idź, idź po ten pistolet!
Czekaj, czekaj.
O nie.
Czekam na dobry moment.
To nie jest dobry moment, Krystian. Tak, udało się! Zwycięzca, nasz bohater! Pozwolił, żeby wszystkich zabito, ale potem nas ocalił!
Tak jest! <laughs>